Halo, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Warframe'a. Dawno już nie nagrywałem, z tej strony WaTu i dawno też w sumie nie grałem. Otóż wykonamy sobie trochę Gwiezdnego Szlaku. Chcę zdobyć te trzy formy. Tutaj widziałem, że trzeba trzy misje ratunkowe wykonać, więc na pewno zrobimy. Może przy okazji się to zrobi z 20 rodzajami surowców. I tu jeszcze widziałem, żeby sformować coś. Może się uda to zrobić, może mam jakąś broń wyekspioną. Taką, którą bym chciał sformować? A tak, mam. Więc od razu ją sformuję, żeby trochę było tych punktów do przodu. Możemy dać tutaj taki znaczek.
Style, baby.
Ok. Może się ubierze coś lepszego.
It's all about knowing who you are and not giving a damn.
Tak jest. Ale nie będę jej tak nosił. Lecimy z tą bronią. Musimy ją zrobić na pewno na radiację. I pasowałby mi wirus. Wirus jest, radiacja jest, więc bierzemy taką broń, bo widziałem też, że w dziennych jest radiacyjnymi i wirusem. I trzy drony bronią białą, więc to pójdzie bez problemu. Albo nie wiem, czy będę to w ogóle robił. Mamy też te nowe misje z tej aktualizacji, aczkolwiek w niej się nie bawię na razie w tą misję. Tutaj bym sobie znalazł ratunek. Czy to z kimś, czy to samemu, nieistotne. Jak braknie mi przeciwników zabitych przy pomocy tamtych obrażeń, no to po prostu pójdę sobie na to miejsce, gdzie ekspię, może nawet wezmę coś do podekspienia. A jak na razie po prostu lecę z tym koksem. Ok. Lecimy odbić cel, tam gdzie mamy wskazane na ekranie. I tak musimy zrobić trzy misje. I w sumie z Warframe'a już mi się tak grać trochę odechciało. Zrobiłem w sumie to, co chciałem mniej więcej zrobić. Więcej się nie chce robić. I temu teraz jest Valheim codziennie, a Warframe będzie okazjonalnie tak od czasu do czasu, żeby coś porobić.
You are approaching the holding area. Careful. If the wardens detect you, they will surely initiate the execution sequence.
Tam już gościu na mnie czeka, lecimy szybko. Tamtą grę mi się też lepiej komentuje niż tą. Tutaj nie mam za bardzo co opowiadać, no po prostu lecimy ciągle w te same miejsca. Jak trzeba kogoś odbić, tak jak tutaj, no to po prostu lecimy go odbić. Złomek zabezpieczenia. Okej.
This is the jail. Our hostage is in one of these cells.
A bo to podstawowa misja.
I will not forget this, Tenno.
Okej. Znaleźliśmy go.
Prisoner located.
Nie muszę otwierać i lecimy do wyjścia.
We need to get them back to command in one piece.
400 metrów przed nami.
Find your way to the exits and don't leave the subject behind.
Może dobrze by było ubrać szybszą postać, no ale już dobra, niech będzie ta jaka jest.
Marines inbound. Don't suppose you have an extra gun?
Szczególnie, że tu bym mógł mieć szybszą broń, bo to jest słaba początkowa misja. Zabijam ich, strzelam w nich, żeby wypełnić tą misję. Tak to bym przechodził po prostu obok nich, nie przejmował się nimi. A zawsze to jak strzelę, to zapewne któryś mój odprysk z broni zabije kogoś i to będę miał już do przodu trochę tych przeciwników zabitych. Kurde, żem skoczył krzywo. Okej. Czekamy na tamtego gracza. I pierwsza misja z misji ratunkowych zaliczona.
The captive has been secured. You've done your part, Tenno. We'll take it from here.
Zdobyliśmy widmo Warframe, nie jest to zbyt potrzebne. Zastopuję, żeby się nadawało na spokojnie. No i zaczynam teraz trzecią misję. Właśnie ktoś do mnie dołączył. Przy okazji zebrałem na ziemi już 3 surowce, z niej takie najpopularniejsze. Czwartym jest Neuroda, więc już tam nie będę jej zbierał. I lecę wykonać tą misję. Mam nadzieję, że uda się zdobyć tutaj wszystkie surowce, które oferuje ta planeta. Widzimy się może jak skończę już tą misję, jak będę robił coś innego. No i lecę na to Gambi, na przetrwanie. Chwilę posiedzę, żeby zabić tych 100 przeciwników. Tutaj też dropną jakieś surowce. Myślę, że nie wiem, czy będę robił nawet to zadanie.
You must provide cover for a lone Tenno operative.
Żeby wszystkie te surowce zdobyć.
Set off the alarms and keep the infested busy.
Jednak jest ich trochę chyba za dużo, żebym je zdobywał.
A steady stream of toxic spores is being released into the area.
Gdzieś tu chyba zostanę nawet.
Hold on. Emergency life support is inbound.
I zaraz zobaczę, jak to będzie szło. Myślę, że pójdę jeszcze na jedną może misję korpus, żeby zabić te drony. Bronią do walki wręcz. Albo zobaczymy. Więc widzimy się, jak skończę tą misję. No i misję zakończyłem. Widzę, że jakiś typ nowy jeden surowca doszedł, co niedużo, nie wiem, czy to będzie endo, może współrzędne nawigacyjne. Bo resztę wydaje mi się, że miałem. I udało mi się, o ile się nie mylę, wykonać 3 zadania. Z tymi obrażeniami i z uderzeniem drona, 3 razy zabiciem drona przy pomocy walki wręcz. Broni do walki wręcz. Więc zobaczmy, ile mamy. Łącznie z tamtym, co wykonałem 4 misje, no bo jeszcze ta... No i dostaliśmy formy, co mnie bardzo cieszy.
I make exceptions for the exception.
A nie, jednak wirusowymi jeszcze nie dobiłem. Jeszcze 5 przeciwników mi brakło. No 100 Eximusów będzie mi ciężko pokonać, jak nie gram. Spróbowałbym iść na misję jakąś Railjack. Na burzę pustki. Pewnie oczywiście nikogo nie będzie. Jak nie, to pójdę po prostu na jakąś misję samodzielnie.
Mam jedną z korpusu tylko odblokowaną, więc na nią polecę. Wszystko jedno jakim reliktem, byle była forma. O, i nawet ktoś jest, o dziwo. A chciałem polecieć moim relikt jackiem się przelecieć, zobaczyć jak jest, jak teraz dobrze działa. No ale nie będzie mi to teraz dane. No nic, byleby to szybko zrobić. Wirusowe obrażenia jeszcze dobiję. Tam trochę podekspiłem też broń, ale też niedużo. Więc widzimy się zaraz. No i odpauzowałem, bo skończyliśmy tą misję i stała się nam piękna sytuacja, że ani nie mogę wcisnąć Escape, ani T, żeby się zakomunikować. Po prostu nic. Mogę sobie wcisnąć Q i używać jakiejś animacji. Ja aktualnie używam sobie medytacji. Gościu też tu chyba wchodzi i się wkurza. Najprawdopodobniej będzie wymagało to zresetowania gry. Niestety lub stety. No nie, no niestety. Fajnie by było po prostu zakończyć misję i mieć spokój. O, strzela z Nataruka. Bardzo ciekawa broń. Mam ją. Chyba miałem na którymś odcinku nawet założoną. Na pewno na miniaturkę zakładałem, bo fajnie wyglądała z jednym Warframe'em. No ale cóż, muszę jakoś wyłączyć grę. Więc nie wiem, czy to nie będzie koniec odcinka. Niestety odcinek trwa tylko 7 minut. Czy tam już idzie 8, no ale nic na to nie poradzę. Możemy się chociaż przejść po statku? No, teoretycznie możemy. Tutaj jest wyrzutnia ogólnie jeszcze na statku. Może wyrzucać poza... No tak traktuję frame'a jako pocisk, żeby się wbijać gdziekolwiek. Tu jest kuźnia. No i cóż, zdobyłem do 15, aż mi doszło tych surowców. Więc myślę, że jeszcze coś się zrobi i będzie nawet 20, więc uda się to fajnie zrobić. Fajnego gościu ma kotka, fajnego tutaj ma tego żołnierza, jakąś chyba ma specjalną na niego skórkę założoną. Gościu ma ogólnie pierwszą legendarną masterkę, więc osiągnął tam ponad 30 poziom chyba. No więc jest wysoko. No ale cóż, ten odcinek kończę niewyjaśnionym bugiem, no i resetuję grę. Wytrzymajcie się i miłego dnia życzę, cześć!